Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku wodnika na nowy miesiąc sierpień. Wodniki drogie, będzie pełnia w Waszym znaku, myślę, że duże wydarzenie. No i jesteście teraz na opozycji, bo słońce jest w lwie, więc jestem bardzo ciekawa, jakie energie się pojawią. Tytuł talii zostawię pod spodem dla Was. Talia jest czarno-biała, natomiast nie znam wodnika, który by nie lubił czarno-białych zdjęć, tak swoją drogą, ale kochani, pamiętajcie, zwróćcie uwagę, jak piękna jest, bo to jest po prostu talia, taka rycina, prawda? Natomiast warto zwrócić uwagę, jak przepiękna jest ta talia i bardzo fajnie mi się z nią pracuje. Także nie skreślajcie ją przez brak kolorów. Słuchajcie, drogie wodniki, to czytanie jest bardzo ogólne, nie musi z Wami rezonować. Jeżeli nie rezonuje, zostawcie. Potraktujmy to bardziej jako rozrywkę z racji tego, że jest to czytanie bardzo ogólne. Robimy rozkład krzyża, dopytujemy tą samą talią i zobaczmy. Wodnik sierpień. Jakie energie dla osób spod znaku wodnika w miesiącu sierpniu? Sierpień dla osób spod znaku wodnika. Wypadła szóstka denarów i wypadła trójka mieczy. No ja ją wkładam z powrotem, bo tutaj może być takie poczucie... Pamiętajcie, w tej talii są dwie trójki mieczy. Jedna jest jako taka lekcja wyniesiona z rozczarowania, a druga smutkiem jest. Tu wyszła ta lekcja, czyli tu jest jakby lekcja wyniesiona z pewnych relacji, ale zobaczymy. No, znowu coś wypadło. Paź mieczy, to już mocno wasza energia. Okej, już nie tasujemy, już działamy. Wodniki. Sierpień. Sześć mieczy, siła, sąd. No, dobra. Okej, wodnik. Wy w miesiącu sierpniu, w jakiej energii się zaznaczacie? Cesarz, pan i władca. Słuchajcie, yy, jesteście wpływowi, macie pozycję, tu jest szansa na awans, tu jest szansa otworzyć własny biznes, yy, bardzo docenieni jesteście w kwestiach pracy, ale ogólnie gdzieś wokół życia, że tak powiem, ogólnie pojętego czy w rodzinie, czy w pracy, gracie pierwsze skrzypce, bo cesarz to pan i władca, tak? To Mars. Cesarz to baran zodiakalny, zatem ważne osoby dla Was mogą się takie zaznaczać tutaj. Natomiast w tym wypadku ja czuję, że macie na coś wpływ, macie nad czymś władzę. Cesarz yy, z chaosu robi porządek, tak? Szef. Yy, ja zawsze cesarza widzę, bo to jest też czwórka, tak? Czwórka numerologiczna. Yy, jako osobę, która, yy, że tak powiem, zajmuje się stawianiem budowy, tak? Czyli ta osoba wykształcona, która nad wszystkim panuje, żeby powstał nam budynek.
E, czyli z chaosu porządek robi, ale też do, przewodzi innym, tak? Tylko to jest e, no, bardzo przyziemna sprawa. Tutaj dla niektórych wpływ może mieć jakiś mężczyzna na Was albo właśnie osoba wysoko postawiona. Co jest Waszym wyzwaniem? Cesarzowa, proszę zobaczyć. E, mamy Mars, mamy Wenus. Bardzo męskiej energii jesteście osadzone wodniki w tym miesiącu. Wyzwaniem jest cesarzowa, czyli Wenus, czyli wejść w trochę bardziej kreatywną, delikatną, wyrozumiałą energię. Wyzwanie może się tutaj kreować wokół kobiet, ale tutaj wyzwanie proszę zobaczyć. Para, partnerstwo, małżeństwo. Mm. Co jest główną przyczyną tego czytania? Cztery miecze. Słuchajcie, czwórka mieczy może być kartą po prostu urlopu, po prostu pauzy i zatrzymania. Urlop z partnerem, urlop z jakąś osobą, tak się tutaj zaznacza. I teraz warto się tu wykazać większą kreatywnością, warto się wykazać trochę bardziej wyrozumiałością. Eee, no ale zobaczymy. Na razie nie wiem, o co chodzi, będziemy dopytywać. Co już za Wami, drogie wodniki, co już odchodzi do przeszłości? Dwójka mieczy. No i teraz tak, dwójka mieczy jest kartą niejasności, niepewności, dlatego przywdziewamy maskę, tak, bo nie damy po sobie poznać, że czegoś nie wiemy, nie rozumiemy albo nie wiemy, w którą stronę pójść, bo to jest taka karta błądzę we mgle. Wewnętrznie, tak, albo, albo zewnętrznie nie umiem podjąć decyzji. Natomiast cesarz baran, no barany po prostu wiedzą, czego chcą i idą za ciosem, tak? Czyli to jest pełna świadomość tego, co będę robił. Wybieram to nie na podstawie emocji, uczuć, bardziej na podstawie takiego czas coś zrobić, no to zrobię, tak? To jest bardziej o impulsie. Co w Waszej głowie, drogie wodniki? O czym Wy myślicie? Król denarów, no marzy Wam się ten sukces. Wy macie jakiś szeroko postawiony, no to jest na przykład budowanie czegoś, tak? Ja to porównałam do tego budynku, natomiast yy, król denarów. Chcemy sukces, chcemy odnieść jako, jakąś materialną korzyść, chcemy dokończyć sprawy. Karta byka, tutaj też byk się może zaznaczać. Natomiast ta karta również może mówić znowu o jakimś mężczyźnie wpływowym i znowu małżeństwo. Co przed Wami, drogie wodniki? Co nadchodzi w sierpniu do Was? Rycerz buław. Sprawy na pewno nabierają tempa. Strzelec się tutaj zaznacza, może być lew. Słuchajcie, rycerz buław to przygoda, rycerz buław to pasja, to zaangażowanie, to działanie, to wyzwalanie siebie, to przesuwanie czegoś do przodu. Tu jest intensywne działanie, ale z takim zadowoleniem. Ja mam wrażenie, że czas na urlop, tylko Wy macie jakieś zobowiązanie do dokończenia i Wy też chyba nie chcecie zostawić pracy. Natomiast tutaj trzeba pogodzić pewne sprawy, bo to jest też karta wyjazdów często i tak razem urlopu jak najbardziej. Dobra, Wy w tej sytuacji. Król mieczy, Wasza karta, jesteście w swojej pozycji.
No bardzo wiele osób się tutaj zaznacza w tym miesiącu. Słuchajcie, no logika, rozum, plan, strategiczna decyzja. Bardzo mądrze i rozsądni się zaznaczacie w tym miesiącu. Wiecie, że trzeba wszystko załatwić, dopiąć na ostatni guzik. Co jest w otoczeniu dla wodnika? dziesięć buław. No są obowiązki, czyli jesteście przytłoczeni. Wiele macie na głowie, ale to nie jest tak, że ktoś Wam to zrzuca na głowę. Cesarz, to jest Wasz obowiązek, Wy to bierzecie na głowę, tak? Jesteśmy głową rodziny, jesteśmy szefem w pracy, gdzieś macie dowodzenie, więc ten urlop nie tyle, że Wam się przesuwa, ale trzeba no po prostu tutaj strategicznie rozmyślić, jak te wszystkie obowiązki i zobowiązania załatwić, żeby mieć przestrzeń dla siebie. Wam się to uda, jestem przekonana. Tutaj ktoś w Waszym otoczeniu może być też przeciążony i Wy trochę pomagacie tej osobie się z tego wydostać. No dobra, co jest przed Wami ukryte, drogie wodniki? Oj, dwójka kielichów. Powiem tak, ktoś wam, ktoś Was kocha. Nie wiem, czy to dostrzegacie, czy nie. Ktoś tutaj chce z Wami tworzyć partnerstwo, ktoś chce być drużyną. Wy jesteście bardziej indywidualistami, wiecie to, co to jest ten cesarz i cesarzowa. Tutaj ktoś bardzo pragnie działać fifty fifty, tutaj ktoś bardzo pragnie być dostrzeżonym, ktoś bardzo pragnie działać w grupie z Wami. Wy macie bardziej swój pomysł, Wy przejmujecie kontrolę, ale realizujecie bardziej siebie niż innych. No dobra, Wasze nadzieje i obawy. Księżyc. Chyba obawy przed nieznanym, ale i nadzieję, że ze wszystkim, czego jeszcze nie dostrzegam, sobie poradzę, tak? Cokolwiek by nie stało na mojej drodze. Co mamy w rezultacie dla Was? Śmierć. Jest to potężne czytanie. Ja bardzo ogólnie o nim mówię, w związku z tym, że no jest to czytanie ogólne, tak? Zatem musicie do swojej sytuacji trochę dopasować. Śmierć mówi o potrzebie zmian, ale i o odrodzeniu. Słuchajcie, będziemy dopytywać, bo jestem przeciekawa, o co chodzi. Ja Wam powiem, jakie znaki tutaj mamy. No mamy tego wodnika, ale to z Waszej pozycji. Mamy wagę, mamy yy, byka, mamy tego barana w centrum, mamy strzelca, może być też lew, mamy byka ponownie, mamy ryby i mamy skorpiona. O wszystko dopytujemy, bo nie wiem, o co chodzi, jestem ciekawa, bo wiem, że tutaj cały Wasz plan, tu się dzieje coś dużego, tu jest duży plan. Wy, wy strategicznie podejmujecie decyzje, wy przejmujecie odpowiedzialność, wy próbujecie przewidzieć wszystko, dokończyć pewne sprawy. Ja mam wrażenie, że wszystko idzie dobrym torem, ale czemu tutaj jako wyzwanie się pojawia jakaś kobieta albo, albo związek, partnerstwo i później jakby konieczne są zmiany. Słuchajcie, tutaj też może przyjść informacja o ciąży.
No, jak najbardziej, ale okej. Zaczynam od czwórki mieczy, bo to jest cała przyczyna. Sąd. No, próba wydostania się z czegoś, próba zakończenia czegoś, co być może stało już dłużej w miejscu. Wy już próbujecie pewne sprawy zrealizować i dokończyć, ale tak jak mówię, to może być też kwestia potrzebuję przerwy, no urlop. Wy jako cesarz, pan i władca, cała odpowiedzialność na was, a z kielichów, bo wy macie takie poczucie wewnętrznej pasji, która was prowadzi. Ja też mam wrażenie, że tutaj chcecie praktycznie pewne sprawy realizować w zgodzie ze swoim sercem. W waszej głowie król denarów, słońce. Słuchajcie, wy jesteście bardzo pozytywnie zapatrzeni na to, co chcemy zrealizować, jak to dokończyć. Wodnik w tym miesiącu działa z pasją. I widzicie już finisz, widzicie już finał całości, że już kończymy jakieś duże przedsięwzięcie. Dwójka mieczy odchodzi do przeszłości, to jest karta niepewności, niejasności, siódemka kielichów. Co z tego mojego pomysłu będzie? W którą stronę ja pójdę? Mam dużo pomysłów, mam dużo możliwości, co realizować. Głowa w chmurach i nie wiadomo co dalej. No to wy już wiecie, co dalej. Wy dobrze wiecie, czego chcecie, wy widzicie, jak to ma wyglądać, wy widzicie ten finał, już wiecie, jak kończyć pewne sprawy, co zacząć, żeby być osobą spełnioną w tym miesiącu. No przepięknie. No i co? Cesarzowa jako wyzwanie, to może być ta kreatywność. Bo słuchajcie, cesarz jest trochę... Jest praktyczny, ale niezbyt kreatywny. Cesarzowa nie jest praktyczna, jest ekstremalnie kreatywna. I kapłan. No tutaj związek małżeński ewidentnie się zaznacza, wpływ kobiety na Was, ale też kwestia kreatywności jak najbardziej w dążeniu do realizacji swoich pragnień. I teraz tak, kapłan jest osobą, która sobie działa po swojemu i olewa wszystko i wszystkich, bo po prostu żyje po swojemu, jak włóczykij. Natomiast cesarzowa jest tą kobietą, albo tą osobą, która tutaj się dopomina o tę miłość. Ja nie wiem, czy jesteście w związkach, czy nie, ale partner może czuć się zaniedbany. Przed Wami rycerz buław, czyli pasja, pójście przed siebie, piątka buław, ale i presja. Te dwie karty mówią uważaj, bo za dużo presji się tutaj pojawia wokół Ciebie w związku z tym, co robisz. Wy jako król mieczy, strategia, logika, dziesięć mieczy. No, słuchajcie, yy... tutaj się pojawia presja. Ja nie wiem, czy Was yy, czas goni jakoś i ściga. Nie wiem, skąd ta presja. Zobaczę, skąd ta presja. Trójka mieczy w pozytywie, no w pozytywie, jako lekcja. Musimy, jakby uczymy się na rozczarowaniu. Słuchajcie, ja nie wiem, czy coś pójdzie nie po waszej myśli, bo mnie się pokazuje, że wy macie konkretny plan i dziesięć mieczy mówi coś, jakby w tym momencie nie może się realizować, yy, tak jakbyś chciał w tym planie. I tu jest duże takie poczucie ola Boga, legło w gruzach. Natomiast wy trzymacie dystans. Pojawia się presja, ale wy się uczycie przez to rozczarowanie i zamiast tutaj e, chlipać nad tym, no i co? I taki piękny plan, tak, tak chce być spełniony i nie wyszło, to wy szukacie rozwiązania. E, dziesięć buław w otoczeniu, paź kielichów. No i jest tutaj jakieś przeciążenie. E, słuchajcie, nie pozwólcie, żeby was jakieś kompleksy zatrzymały. Nie pozwólcie sobie na takie poczucie, nie dam rady, dacie radę. Ktoś w waszym otoczeniu może nie dać rady i tu jest potrzebne wsparcie.
Czego nie dostrzegacie? Dwójka kielichów, paź mieczy. Słuchajcie, ktoś, kto Was kocha, próbuje się z Wami, z, albo ktoś, komu na Was bardzo zależy, próbuje się z Wami skontaktować. Ja nie wiem, czy to w ogóle ma wpływ na to, to czytanie, czy na Was, bo Wy jesteście mocno zajęci sobą i tym, co tworzycie, ale tutaj mi się pokazuje w tym miesiącu kogoś nie dostrzegacie, kto no, jest zbyt nieśmiały, żeby się odezwać w stosunku do Was. Zwróćcie na to uwagę. Nadzieja, obawy, księżyc. Głupiec, że znajdę rozwiązanie, że nieważne jakby teraz ciemno było i co by mi nie stanęło na drodze, bo tu będzie coś się rypnie w tym planie, jest jakaś presja, gdzieś tam będzie rozczarowanie, nie idą sprawy tak jakby miały, wy sobie powiecie, nie szkodzi. Ja jakby strach mnie tutaj nie, absolutnie nie bójcie się. Wiecie, że znajdziecie nowe rozwiązanie. I o to mówi śmierć, czyli wprowadzam zmiany do tego, co chcę stworzyć, Królowa Mieczy. I robię, robię to z racji logiki, bo wiem, że, że są potrzebne tutaj zmiany, tak? Że, że w ten sposób, jak chcę zadziałać, to nie da rady. Ja nie wiem, o co chodzi, wy może dążycie do awansu, może chcecie swój biznes otworzyć, wielka sprawa się tutaj dzieje, natomiast tak jak mówię, ten plan będzie potrzebował kilku zmian, żeby go dalej prowadzić, bo gdzieś po drodze czeka Was rozczarowanie, ale to nie znaczy, że tutaj nic nie wyjdzie. Zatem ja wyciągam kartę radę. Trójka denarów, wiesz co, wodniku, skup się na współpracy, powiem tak. Bo Ty bardzo chcesz sam, bardzo. Może wyjść, może wyjść to, co chcesz zrobić, jeżeli otworzysz się na tę osobę, która chce Ci tutaj bardzo pomóc, bo ta osoba chce Ci coś powiedzieć, co może pomóc Ci zrealizować to, co chcesz zrobić. Tyleż. Wy macie bardzo dobre czytanie i my tutaj wykładamy rady, jak może być jeszcze lepiej. No, wszystkiego dobrego.